Niemiec robił nas w ciula, mnie, innych trzech Polaków i jeszcze inne osoby z innych krajów, robił nas w ciula na kasę, ponieważ płacił nam mniej niż innym trzem Niemcom, którzy pracowali razem z nami. Jak się dowiedziałem tego, zaraz wam powiem. Dowiedziałem się całkiem przypadkiem, oczywiście. Najgorsze jest to, że nie mogłem o tym nawet powiedzieć. W tamtych czasach pracowałem u niego 2 lata, ale dowiedziałem się dość późno. I naprawdę przez przypadek, tylko dlatego, że dostałem busa na kilka dni od tego jednego pracownika z Niemiec. A na siedzeniu miał fiszkę z wypłatą, no ten papierek z wypłatą, ten wyciąg i leżał sobie tak normalnie otwarty. No, zerknąłem z czystej ciekawości, nie otwierałem nic, to po prostu leżało tak na widoku. Oczywiście za parę sekund, za parę chwil wziął to wszystko, zebrał. No i jak tak spojrzałem, nie powinienem, wiem, każdego wypłata to jest świętość. No ale wiecie, taka okazja się nadarzyła, no to sobie tak prawym okiem zerknąłem. No i tam patrzę i było 300 euro więcej niż ja zarabiam, gdzie oni robią dosłownie tyle samo adresów i przyjmując się po mnie. To było coś chorego, nie? A klasa podatkowa ta sama. Bo teraz pewnie byście powiedzieli, ale klasa podatkowa może być inna. Nie, klasa podatkową miał tą samą. I tu mi strasznie już coś nie pasowało. I wiecie, jakie to chodzenie było do pracy później każdego dnia? Chodziłem ze świadomością tego, że ten chujec z naprzeciwka zarabia 300 więcej ode mnie, mniej się narobi, a ja tutaj, wiesz, nieraz po więcej adresów, cięższe paczki i w ogóle, a 300 euro to jest naprawdę dużo. Pytałem się o podwyżkę z dwa razy i nie chciał mi dać. No i wiecie, i zaproponował mi, że mogę robić w soboty i poniedziałki, czyli że po 6 dni. I co by mi wyszło? By mi wyszło tyle samo, gdzie ten Niemiec jeździ po 5 dni, ma te 300 euro więcej, a ja bym musiał jeszcze dodatkowo 4 soboty walić, nie? No to jest chore. To było chore. Dlatego nie mogłem o tym powiedzieć, ale popracowałem jeszcze z miesiąc i było ciao, nie? No nic. Liczę na waszą obserwację, subskrypcję, polubienie, komentarz. No i że będzie nas coraz więcej. Trzymajcie się, cześć.